Jeśli niektórzy politycy uważają, że ruskie drony nad Polską to jest pełnoskalowa rosyjska agresja, to rozumiem, że ci sami politycy będą teraz domagali się uruchomienia artykułu piątego NATO i wysyłania polskich czołgów na wschód i ci sami politycy będą zgłaszać się do jednostek wojskowych, żeby też jechać na front, bo to jest jedyna logiczna konsekwencja takiej narracji. Mamy do czynienia z kolejną rosyjską prowokacją. Po podpaleniach inspirowanych przez rosyjskie służby teraz są drony, tych dronów będzie więcej, te drony będą częściej i musimy być na to gotowi. Sławomir Mentzen świetnie powiedział, że potrzebujemy dobrej obrony przeciwdronowej, której obecnie nie mamy. Potrzebujemy polskich fabryk amunicji, których nie mamy. Trzy i pół roku wojny na Ukrainie, a my w tym kierunku nie zrobiliśmy nic. I nie chodzi o to, żebyśmy teraz się wszyscy poklepywali po plecach i mówili, że szlachta na koń wszędzie i jakoś to będzie. Tylko musimy spojrzeć prawdzie w oczy i zacząć przygotowywać się na więcej takich prowokacji. Być może kiedyś na wojnę, ale żeby być gotowym na to, a nie teraz mówić, że damy radę, wszyscy trzymajmy się za ręce, zaśpiewajmy razem jakąś piosenkę. To jest absurdalne. Spójrzmy prawdzie w oczy, powiedzmy, czego polskiemu wojsku brakuje i się za to zabierajmy. Ponad podziałami politycznymi, to jest najważniejsze. Pamiętajcie, my nie wygramy miłością, wygramy silną i nowoczesną armią.